Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj chciałam Was zaprosić na challenge. Challenge, który w sumie sami mi wymyśliliście. Przedstawiliście dwie wersje, jedną dla mnie mega hardkorową i drugą hardkorową, więc dzisiaj postanowiłam, że zacznę od tej hardkorowej, czyli zrobimy, słuchajcie, makijaż w 10 minut. Ten oto makijaż. Czy mi się udało i to kończyłam już poza kamerą, po zakończeniu czasu, to przekonacie się już w filmie. Także jeżeli jesteście ciekawi, czy wyrobiłam się w 10 minut, gdzie normalnie naprawdę ten makijaż zajmuje mi 3 razy tyle czasu, to zapraszam Was do oglądania. To na samym początku zachęcam Was jak zwykle do tego, żebyście subskrybowali mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. No i słuchajcie, ja naszykowałam sobie już te kosmetyki, które będą mi potrzebne. Wydaje mi się, że jest to wszystko. W razie czego mam tutaj też kosmetyczkę z tymi produktami, których używam na co dzień. Będzie to makijaż standardowy, czyli w beżach. Użyjemy sobie tej palety Bohemy, oczywiście od Zuzi dla Makeup Bella. I wydaje mi się, że wybrałam takie produkty też, które najłatwiej i najszybciej będę mogła rozblendować, rozetrzeć, zużywając jak najmniej czasu. Przyznam szczerze, że mam cykora, bo no mój makijaż zajmuje standardowo około 30 minut. Ja się nigdy nie spieszę, staram się to robić w miarę skrupulatnie. I spieszę się tylko wtedy, kiedy zdarzy mi się zaspać. Zdarza mi się to bardzo rzadko, więc nie mam też okazji do ćwiczenia takich prędkości. Ale nawet ostatnio moja mama, jak była u mnie, malowałam się już jak oni przyjechali, bo wychodziliśmy, no to powiedziała: dziecko, naucz się w końcu szybciej malować. No więc to jest dobra okazja do tego, żeby się właśnie nauczyć szybciej malować. No 10 minut na wykonanie pełnego makijażu to jest naprawdę dla mnie wyzwanie. Wy też prosiliście o 5 minut, ale stopniowo. <laughs> Najpierw muszę się nauczyć robić ten makijaż w 10 minut. Mam już naszykowany stoper, więc to jest kwestia, znaczy stoper, minutnik, więc to jest kwestia kliknięcia start. Ten zegar cały czas będziecie widzieć, więc zobaczycie, że nie oszukuję, nawet jeżeli będę jakieś robiła przyspieszenia, no to mimo wszystko i tak ten czas będzie z wami i będzie się przesuwał zgodnie z rzeczywistością. No to co? Ja mam już pielęgnację, mam krem pod oczami, włosy związane. Może jeszcze pędzel sobie w razie czego do podkładu nasz wyjmę. Wszystko to, co mi może być niezbędne. Chyba wszystko. Kurczę, jakie to jest stresujące.
Dobra, oczywiście zacznijmy od podkładu, potem puder, szybko oczy, brwi. Standardowo. Standardowo jako podkład, żeby nie było. Myślałam, szczerze powiedziawszy, o tym, żeby użyć podkładu kremu BB. No bo z kremem BB jest najmniej roboty i działa, rozprowadza się go najszybciej i najtrudniej zrobić sobie nim plamy i jakieś tam niedociągnięcia. Szczególnie, że ja chcę potem wyjść. To, aczkolwiek i tak są maseczki, więc żaden problem. To stwierdziłam, że wezmę sobie ten Christiana Laurent Face Adapt, więc wiecie, że ten podkład bardzo mi pasuje. Kiedyś robiłam jego porównanie, więc jeżeli nie widzieliście tego filmu, to Was serdecznie do niego odsyłam. Jak zwykle nie pamiętam, czy ta strona, chyba ta. Więc tu Was odsyłam. No dobra, moi drodzy, no to co? <laughs> Czas start? Dobra, gdzie muszę teraz celować ten start? Wy widzicie lepiej zegar niż ja. Dobra. 3, 2, 1, lecimy. Dobra, czas się odmierza, więc nakładam go palcami. Chyba będzie tak najwygodniej. Bez zbędnego rozdrabniania. No już starałam się do Was jak najmniej mówić, bo to będzie mi zabierało dodatkowy czas. Mówię, chcę, żeby ten makijaż nie był komiczny, tylko żeby był taki, w którym mogę wyjść na przykład do pracy. Kurczę, nie uwzględniłam tego, że ten podkład jest mało kryjący. Ale trudno. Znaczy, szybko dołożę drugą warstwę. No i widzicie, prawie minutę mi zeszła na sam podkład, więc no właśnie. To się tylko tak wydaje, że te 10 minut to jest dużo czasu, to jest nic. Szybko tutaj, trochę na szyję sobie z gąbką rozprowadzę. Boże. Jaki stres. Dobra, gąbka, gąbka, gąbka tu. Szybko po brodzie, żeby przyciągnąć. Dobra. Potem zakręcę, tylko zabiorę, bo się pobrudzę. Korektor. Korektor pod oczy. I tu, tu. Tu. I już mam o Jezu, półtorej minuty mi zeszło. Mówię, jak się człowiek spieszy, to się diabeł cieszy. Korektor gąbką. Na, na, na. Na, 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 na. To chrapanie w tle, nie wiem, czy będzie dla was słyszalne, ale to pankek śpi koło mojej nogi, więc dlatego tak sobie pochrapuję. Niestety kawaliery głośno chrapią. Kurczę, jeszcze bym nałożyła trochę. Ale jak zwykle skupię się. Wiecie co, najwięcej czasu mi właśnie schodzi zawsze na podkład.
I tak to się potem kończy. O, 7 minut. A ja jestem jeszcze w lesie. Dobra, a już kończę. Okej. Ostatni szlif. Jak mi zostanie czas, ale to już będę miała puder, to nic. Dobra, nieważne. Dobra, brwi, brwi, brwi. Gdzie ja mam kredkę? Tu. To będzie Eveline. Wróć. Wibo. Eyebrow Pencil. Żeby cokolwiek znaczyć. To nie będzie precyzyjny makijaż brwi. Dobra. Przeczesać. Gdyby mi się jeszcze tak ręce nie trzęsły, myślę, żeby było zdecydowanie lepiej. Jejku, 6 minut! Dobra. Okej. Dobra, pozakręcam to potem. Żel. Oczywiście Benefit. Żeby trochę go utrwalić. Okej, mamy żel, puder. I Laura. Oczywiście Laura. Mój pędzel. Jejku! Naszykowałam wszystko na wierzchu, żeby mieć i oczywiście nic nie widzę. Pod oczy. No rozsypuję, ale to nic. Tak patrzę trochę bokiem, bo tu mam lusterko. A ja będę też na was. Ale wiecie, tutaj czas leci. Nie można się rozdrabniać. Dobra. Twarz zmatowiona i połowa czasu za mną, a ja dopiero przy pudrze. Fajnie. Ale teraz już od razu lecimy z paletą. Załamanie oczywiście polecimy z kolorem Portobello z odrobiną baklawy. To są łatwe cienie do rozcierania, nie robią plam. Aczkolwiek kurczę, no nie oszukujmy się, to nie będzie precyzyjny makijaż. No dla mnie to mimo wszystko 10 minut za mało czasu. Drugie oko. Trochę białego. Tu trochę tak to rozetrzeć. 4 minuty. Ja pierdzielę. Dobra. Nałożymy Chin Chin i Soho na powiekę ruchomą, żeby coś się błyszczało.
O. Chin Chin i Soho, więc już tam coś będzie się na tej powiece działo. Dobra. Miałam użyć tej chusteczki, ona by mi się teraz bardzo przydała. Dobrze, okej. Czymś to by... Pędzel. Żeby to jakoś połączyć. Oki. Coś tam się dzieje, powiedzmy. Może jeszcze tej Dolce Vity klepnę na sam środek. O, będzie bardziej błyszczało. Spoczko. Teraz tak, na dół, na dolna powieka damy baklawę. Ile czasu? 3 minuty. Boże. Normalnie 10 minut to powinno długo lecieć. A nie tak szybko. Dobra, cienie już, teraz kreska. Nawet słuchajcie, pokuszę się o zrobienie kreski. Kurczę, przydałoby mi się lusterko bliżej. Ręce mi się trzęsą. Nie wiem, czy zdążę. Jako tako? Coś tam jest? Coś widać? Że jest trochę kreski. Druga strona. Dobra. Nie rozciera mi się. Jak na złość. Ile tego czasu tam mam? Niewiele, 2 minuty coś. Dobra. Jako tako. Jezu. Dobra. Wiecie co, to nie są najbardziej precyzyjne kreski świata, ale niech będzie. Nie mam <laughs> więcej czasu na nie. Dobra, muszę zobaczyć, które jest, ile mam minut. 2 minuty. Zdążę! Zdążę! Albo i nie wiem, czy na pełny makijaż. Rzęsy. Szybko rzęsy. Jedna.
Dobra. Też nie jest dopracowany, ale rzęsy są, słuchajcie, a jeszcze dolny. Minuta 12. Sorry za miny. Dobra. Ręce mi się trzęsą. Mam bronzer, mam bronzer. Mogłam wypakować pędzle, głupia ja. Jako tako. O ja cię, 40 sekund. Dobra, dobra. Bronzer, bronzer. Usta sobie od razu. Jeszcze rozświetlacz. Rozświetlacz. Mam jeszcze, słuchajcie, 20 sekund. To nie jest, tak jak mówię, najbardziej precyzyjny makijaż świata, bo chciałam użyć wszystkich elementów, których używam na co dzień. I jeszcze sobie strzepnę osyp. Ile mam? 9 sekund. Już nic więcej nie zrobię. Więc zostaje mi... Zdążyłam, zdążyłam! Słuchajcie, słuchajcie, udało mi się, udało mi się. 10 minut. Jestem z siebie dumna. Może, dobra, już go wyłączę. Okej. I zabieram. Powiem wam tak, może nie jest to najbardziej precyzyjny makijaż świata. Teraz możecie widzieć zbliżenia. Przysunę sobie też lusterko, żeby dokładniej to ocenić. Wytrę też ręce, mam całe brudne. Ale generalnie tak. Użyłam wszystkich kosmetyków, których używam na co dzień. Nie są one jakoś bardzo dobrze rozprowadzone. Cienie też wiadomo nie są jakoś mega dokładnie roztarte, rozblendowane. Nie użyłam też kilku, wiecie, kilku cieni, żeby zaznaczyć, wycieniować to oko. Ale zrobiłam całe brwi. Może to też nie jest jakaś największa precyzja, jeżeli chodzi o brwi, ale i kredka, i jest żel narzucony, w sumie to też jest dobre słowo, bo to zostało tak po prostu wrzucone. Cienie też są nałożone, połączone, jest nałożony tusz i korektor pod oczami. Użyłam wszystkiego, nie pozamykam, no ale na to sorry, czasu nie było. Kreska też nie jest taka najgorsza. Zastanawiałam się, czy lepiej użyć linera, czy właśnie rozetrzeć kredkę, ale w sumie na chwilę obecną bardzo się cieszę, <laughs> że użyłam kredki, bo jest to zdecydowanie szybsze. Najwięcej czasu mi się oczywiście zeszło na podkład i na korektor, no bo tutaj jednak trzeba trochę dopracować. Wiadomo, że konturowanie jest tak Średnio, ale jest. Więc to się liczy. Cieszę się, że mi się udało. Nie będę już przedłużać. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Powiem Wam, że nie wiem, czy jestem w stanie zrobić ten makijaż w 10 minut w takiej wersji. Może w 7 jeszcze mogłabym się pokusić, ale wtedy, no nie wiem, musiałabym chyba zrezygnować z zaznaczenia, nie wiem, pewnego brwi, czy z korektora, nie wiem, musiałabym pomyśleć, jakby to zrobić. Na pewno będę jeszcze robić takie challenge. Myślę, że fajnym też, o którym... O Jezu, ja się osypałam. Fajnym, o którym pisaliście, jest challenge że kostka decyduje o moim makijażu, więc to jest dobry patent i na pewno też niebawem taki makijaż dla Was wykonam. No powiem Wam, że jestem z siebie zadowolona. Także piszcie w komentarzach, co o tym sądzicie. Ja tam jestem dumna. Nieważne, liczę się oczywiście z Waszym zdaniem, ale jestem się dumna, że mi się udało wykonać makijaż w 10 minut. W takim makijażu spokojnie mogłabym wyjść do pracy, także to jest to, o co mi dokładnie chodziło. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Jeżeli film Wam się podobał, to pamiętajcie o subskrybowaniu kanału, klikajcie łapki w górę, no i dzwoneczek, żeby mieć przypomnienia o nowych odcinkach. Wpadajcie na Instagrama i do zobaczenia w następnym odcinku już w piątek. Żegnam się z Wami. Pa, pa!